Dzisiaj pokażę Wam Toyotę Corollę, najładniejszej, piątej generacji, bestseller Toyoty praktycznie od zawsze, w wersji najbardziej ekonomicznej, czyli tak, w dieslu. Corolla piątka była też oferowana z dwoma napędami, i przód, tak jak tutaj, i tył. I tył możecie kojarzyć z takiej dosyć znanej Toyoty Corolli z pop-upami, coupé, właśnie z napędem na tył, z pewnej japońskiej bajki. Déjà vu. Toyota Corolla piątej generacji zadebiutowała w 1983 roku i była produkowana prawie że do końca lat 80. Co po niej widać? No jest to jeżdżące pudełko. Ale ze względu na to, że było to pudełko, które było trwałe, to zyskało popularność ogromną w Stanach czy w zachodniej Europie. I Corolla od pierwszych generacji zawsze była bestsellerem, bo po prostu była trwała, dobrze przemyślana, jeśli chodzi o przestrzeń bagażową, wnętrze, czy po prostu wygodna. Najzwyczajniej w świecie był to dosyć mały, dosyć budżetowy samochód, który był wygodny, ładny, ergonomiczny. No i mi się taka właśnie ta pudełkowata bryła lat 80. bardzo podoba. Jest piękna, jest pudełkowata, jest kanciasta, więc jest pięknie. Można też powiedzieć, że Toyota Corolla jest samochodem eleganckim samym w sobie. Corolla też pochodzi z całego tego koronowego nazewnictwa Toyoty. No i no spójrzcie na nią. Zupełnie seryjna, nielakierowane zderzaki, czarny grill, lakier błękitny i takie niebieskawe wnętrze. I tylko inna felga i samochód od razu wygląda już rasowo. I nie trzeba gwintów, dokładek. Ten samochód sam w sobie wygląda elegancko, rasowo i adekwatnie dla swojego wieku. To nie jest samochód wyglądający na młodszy niż jest, na starszy niż jest. To są lata 80. i te 80sy aż przez tą Corollę krzyczą.
I to mi się bardzo podoba. To są najlepsze lata japońskiej motoryzacji, lata 80. Tak jak tydzień temu z Jeepem Austinem Champ, dokładnie tak. I tym razem przypominam Wam, że jestem w Jelczu. KupujemyKlasyki i ta Toyotka również do niego należy. Jest po prostu świetna. No i chyba już wspominałem, jaki tu jest silnik. I w sumie nawet do końca nie wiem, chciałem opisać też więcej ze stylistyki. Jednak nie wiem za bardzo, co dokładnie określić, co opisać. Bo owszem, tutaj mamy ciemną wstawkę z takim żebrowaniem pod koniec. Klamki są bardzo proste. Czarna listwa, chlapacze, czarne, nielakierowane zderzaki i pudełkowata sylwetka. Oczywiście można zwrócić uwagę na to, że ten przód jest delikatnie pochylony, żeby poprawić aerodynamikę. Ten kierunkowskaz zachodzący na błotnik, tutaj też tak trochę podcięty, też dodaje rasowości tej sylwetce. Jednak prawda jest taka, że w latach 80. większość samochodów wyglądała bardzo podobnie i jak się zamknie jedno oko, a drugie zmruży i patrzy z odległości 100 metrów, to można Corollę pomylić z Audi 80 B3 na przykład. To jest stylistyka bardzo typowa dla tych lat. No i szczerze mówiąc, zbytnio się na tle tych lat nie wyróżniała. Ale to była jej nieodparta zaleta, bo ktoś, kto kupował Corollę, nie chciał się wyróżniać, chciał mieć dobry samochód. I za dobre pieniądze dostawał dobry samochód. Oczywiście nie mówię tutaj o realiach krajów bloku wschodniego, bo to inna bajka. Jednak ten samochód to był naprawdę dobry samochód i mi się podoba, chociażby ze względu dlatego, że ma bajer, no nie bajer, po prostu element, który lubię w samochodach. Kierunkowskazy przednie w zderzaku. Pierdoła, a cieszy. Zawsze chciałem mieć samochód z takimi światłami, jeszcze nie mam. Poza tym jest tutaj bardzo japońska sylwetka z lat 80., właśnie jest antenka wysunięta na stałe, nie wysuwająca się. Maska z delikatnym przetłoczeniem, spryskiwacze na masce, proste krawędzie, samochód zasadniczo rysowany od ekierki. Nawet tutaj parapety przy oknie są, znaczy parapety, no drzwi wyprofilowane do szyby są po prostu wyprofilowane pod kątem prostym. Tutaj prostokąty krzyczały przez ten samochód i krzyczą nadal z daleka. Jeszcze z przodu może tak tego nie widać, ponieważ tutaj wyraźnie widać, że inżynierowie Toyoty też się skupili na jakiejś poprawie aerodynamiki. Nie jest to bryła bardzo aerodynamiczna, jednak faktycznie bardziej aerodynamiczna niż można byłoby się spodziewać, bo jest pochylone, tu się zwęża, są różne przetłoczenia, ten przód taki pochylony, on się tak troszeczkę na boki rozchodzi. Także to też jest przez ten pryzmat rozpatrywane, jednak nie jest to mistrz aerodynamiki. A z tyłu najbardziej widać tę pudełkowatość Corolli. Tutaj nie ma żadnego poświęcenia jakiejkolwiek aerodynamice, bo tam, gdzie się dach kończy, tam szyba schodzi prawie że pionowo. Klapa bagażnika po prostu pozioma i tył po prostu pionowy. Tutaj dosłownie ktoś wziął ekierkę, pyk, mamy gotowy projekt tyłu.
Chociaż niekoniecznie. Szyba, tak samo jak cały dach, się zwęża ku górze. No, nie jest to prosty samochód jak Fiat Panda, tylko jest on bardziej ścięty z obu stron, więc i szyba też tak jest ścięta. Jest to sedan, więc oczywiście nie ma tylnej wycieraczki i oczywiście jest grzana tylna szyba, no bo to jest Japonia. Klapa bagażnika, no jest płaska, ale tutaj jest jakieś wybrzuszenie, żeby było ładniej. Wiecie, co jest najistotniejsze w tej Corolli? To jest rocznik i przebieg. To jest rocznik 86, więc można powiedzieć, że w zasadzie końcówka samej produkcji. A przebiegu ma niecałe 88 tysięcy. Oryginalne. I to po tym wnętrzu widać, bo wnętrze jest po prostu perfekcyjne. Zresztą lakier jest oryginalny, więc to też świetnie o tym świadczy. Dlaczego ten przebieg jest dziwny? A ponadto to jest Salon Polska, więc to już o czym świadczy. Oczywiście był to grzybowóz, ponieważ diesel, który tutaj jest, może i nie generuje żadnej mocy, bo 58 koni z 1.8 to jest dosyć mało, ale też praktycznie nic nie pali, więc przyjrzyjmy się temu, co jest tutaj pod maską. Jak to mówią, cyk, pyk, szybkie otwieranie maski. No i właśnie to, jak te drzwi się otwierają, jak się zamykają, no, czuć Japonię. A ponadto we wnętrzu, nie chodzi mi tylko o jakość wykonania, ale też chociażby o zapach. Też czuć Japonię. Ale wnętrze powiem, że jak zawsze mówię, że typowo nudne japońskie wnętrze. Tak tym razem tego nie powiem, ale to zaraz zobaczycie. Najpierw silnik, tylko teraz, o tutaj. Pyk. Pręcik, pyk, na żywo, bez cięć, wszystko pierwszy raz otwieram tutaj. To się tu wtyka. O. I pod maską pracuje niezniszczalne, pancerne, 1.8, wysokoprężne, jeden wałek, 58 koni, pompa, przepustnica na lince i tu jest wszystko na wierzchu. Oczywiście, no jest to diesel, diesle są zasadniczo droższe w eksploatacji, ale zrobienie czegokolwiek tutaj przy posiadaniu umiejętności, narzędzi, chęci, to nie jest absolutnie żaden problem. Do wszystkiego, absolutnie do wszystkiego tu jest dostęp, włącznie z rozrusznikiem, który jest u góry. Wszystko tu jest. Linka troszeczkę luźna. Przemilczmy to. To jest Toyota, to i tak będzie jeździć. Korek wlewu oleju na wierzchu, wszystko na wierzchu, świece żarowe, pięknie, od góry na wierzchu, bez problemu, żeby się do nich dostać. Tak samo silnik do wycieraczek, cały osprzęt, elektryka. Z tego co widzę, to jest jedna rzecz, tak, jest jedna rzecz, której się mogę teraz przyczepić. Ha.
No jest to Japonia, samochód cywilizowany, można powiedzieć nawet zaawansowany, mimo prostego w konstrukcji, no, znajomej konstrukcji diesla. Nagrzewnica jest w środku, więc jakikolwiek problem z nagrzewnicą oznacza rozbieranie całego wnętrza. Poza tym bagnet jest takim wygiętym pręcikiem, który wchodzi w gumowy korek. Nie będę tego wyciągać, no bo nie ma potrzeby, chociaż mimo tego, że to Japoniec. Ale nie będę wyciągać, bo mam mam szacunek do tego, że ten samochód jest oryginalnie utrzymany w takim stanie, bo poprzedni właściciel, starszy pan, o ten samochód dbał i to bardzo widać, bo silnik nie był myty, komora silnika nie była myta, a tu jest po prostu czyściutko. Dobra, to teraz już nie trzymam Was dłużej w niepewności i idziemy do wnętrza. Więc pora zobaczyć wnętrze. I tutaj, biorąc pod uwagę, że wsiadamy do Toyoty, nie ma absolutnie żadnego zaskoczenia. Te plastiki, owszem, są... No w sumie nawet nie są czarne, one są takie granatowe, pasuje to do tapicerki, do tych boczków i w ogóle do lakieru. To mi się podoba strasznie. Poza tym oczywiście panel nawiewu bardzo prosty, przy pomocy cięgien, wszystko i tych takich przesuwnych przełączników. Norma w Toyotach. Zapalniczka pod ręką oczywiście. Radio bardzo rasowe, bardzo ładne, klasyczne. Fajnie pasuje do tego wnętrza. Kierownica też jest niebieska, co mnie zaskoczyło, bo bardzo często przy kolorowym wnętrzu sama kierownica jest czarna. A tutaj nawet chyba te przyciski klaksonów są. Tak, są niebieskie. Oczywiście znaczek nawiązuje do królewskiego rodowodu całej linii Toyoty, czyli właśnie w tym przypadku też Corolli, ale tam Crown. No nie pamiętam tych innych, ale wiecie, o co chodzi, tych wszystkich Toyot. Zegary? Oczywiście, jako że jest to diesel, to bez obrotomierza. Prędkościomierz do 180, myślę, że dosyć optymistycznie, no i tylko wskaźnik temperatury i paliwa. Kontrolka długich widoczna, kierunkowskazów także. Poza tym, no tutaj też się nic nie dzieje, ale to typowo dla Japońców zegary są proste, czytelne i jakoś nie porywają stylistyką. Chociaż tutaj akurat zaskakuje mnie to, że wskazówka od prędkościomierza jest bardziej żółta, a pozostałe są bardziej czerwone. Okej. Tutaj klasycznie światła, grzanie szyby, kierunkowskazy też w manetce. Tu manetka wycieraczek, ja mam wrażenie, że ona jest nieśmiertelna, bo ja mam wrażenie, że ona była używana jeszcze w latach 2000. Poza tym światła przeciwmgielne tylne, no i tutaj wszędzie kratki. Trochę mnie zaskakuje to, że sama wnęka zegarów i obudowa to jest nawiewami jest czarna, mimo tego, że reszta jest właśnie granatowa. Włącznie z tymi nawiewami, które też są wszystkie granatowe. No i obowiązkowy Toyota Clock. Toyota bez tego zegarka to nie jest Toyota. Tutaj Płytka, ale jest kieszonka. Drążek zmiany biegów wraz z mieszkiem też jest granatowy, tak samo jak cały tunel środkowy. Skrzynia pięciobiegowa, co mnie troszeczkę zaskoczyło, bo spodziewałem się, że przy 58-konnym dieslu to jednak będzie to czterobiegówka. Jednak no na plus, to jest zdecydowanie na plus. Tunel środkowy, tu jest schoweczek na monety, jakaś tam wnęka i kawałek dalej kolejna wnęka. I tu jest wszystko właśnie proste, prosto opisane. I są jakieś tam smaczki, typu ten boczek z takim... No nie jest to welur. No może jest to welur? Nie wiem, nie, to nie jest welur. Jakieś takie dziwne tworzywo. Dosyć twarde, nie jest ono jakieś miękkie czy wybitnie dobre jakościowo. Jednak no nie jest nieprzyjemne. Korbka, oczywiście szyby na korby, wszystkie cztery. I widać, że ta korba była też granatowa. Się wytarła, trochę wypłowiała. Tak samo zresztą jak klamka. No i ta klamka to jest naprawdę bardzo typowa klamka dla Toyoty. O, i tu jest z drugiej strony też widać, że ona była granatowa. Także Japończycy potrafią zrobić wnętrze w jednym kolorze. O, tu też jakiś schoweczek. I tu też w czerni ten dół. Nie wiem, cały ten panel z nawiewami jakby w jednej linii jest czarny i zegary są czarne. Cała reszta jest granatowa. Lubię granatowe wnętrza. To jest ładne, chociaż ta kierownica zaskoczyła mnie, ale dzięki temu lepiej wyeksponowany jest, chciałem powiedzieć znaczek Toyoty, logo linii królewskiej. Zanim przeniosę się do tyłu, spójrzcie na sam daszek. Z tej strony jest jasny, tak jak podsufitka. No podsufitka trochę opada, ale to norma akurat. A z drugiej strony jest ciemny. I on jest ciemnoszary. I ciemnoszary można spotkać tylko na daszkach przeciwsłonecznych. To jest akurat dziwne. Ale w ogóle takie, że tu jest trochę czarnego, większość jest granatowa, tu trochę błękitu, a podsufitka beżowa, to sprawia wrażenie takiego troszeczkę braku logiki, ale z drugiej strony to pasuje. I nie widzę tutaj żadnych pypciów do sterowania lusterkami i nie widzę też sterowania elektrycznego, więc mam pewne podejrzenie, że one są sterowane do bólu manualnie, czyli po prostu palcem po szkle. I tył mnie bardzo ciekawi, bo Corolla była samochodem kompaktowym. Była i dalej jest zresztą. I jest miejsce na nogi. Nie ma go jakoś dużo. Nie mogę też narzekać na jakiś jego wybitny brak. Oczywiście tutaj jakbym tak złączył nogi, no to jestem ograniczony ruchowo, ale jak tak trochę nogi rozszerzę, to bez problemu się mieszczę przy oparciu. Jest to na plus, to znaczy, że jest fajnie rozplanowane wnętrze. No wiadomo, no przy takiej długości no nie może być tego miejsca dużo, więc nie rozłożę się, nie wyciągnę nóg, będę musiał jechać cały czas w jednej pozycji. Jednak mam miejsce, żeby kolana tutaj położyć, nie muszę ich wbijać w coś. To jest na plus.
Poza tym stąd ładnie widać całe wnętrze. No i o, teraz z tej perspektywy bardzo dobrze widać, o, nawet jak jeszcze tak, żeby pod sufitkę było widać. O, to widzicie teraz, o jaką kolorystykę mi chodziło. Tu trochę czarnego, granatowy, tu beżowy. No, jest to troszeczkę niespójne, wydaje mi się, ale też bez szału, też nie jest źle. Oczywiście istnieje półeczka z tyłu, jako że to jest sedan, no to tutaj można sobie rzeczy spokojnie poukładać, bo szyba pozostaje w jednej pozycji. No i podłączenie grzania szyby na prostej, nieśmiertelnej kostce. Poza tym miejsce nad głową jest. Jest dużo i tego można było się spodziewać chociażby po kanciastości samej linii, że to miejsce nad głową tutaj będzie istniało. Nie ma z tyłu zagłówków, więc myślę, że prędzej bym wyrżnął w szybę, niż bym się oparł o podsufitkę. Ale tak, na plus zdecydowanie jest miejsce nad głową. Ja mam 1,87 m, dosuwam się teraz bardzo do oparcia. No i szuram teraz czapką pod sufitkę, ale tylko dlatego, że trochę opadła. I mi się sprężynka z mikrofonu odpadła. Tu jest naprawdę przestronnie i coś, co zauważyłem w wielu Japończykach, a nie wiem w sumie dlaczego to tutaj jest, może ze względów na oszczędności trochę, ale mi za bardzo się nie podoba, coś tutaj troszeczkę tak jakby nie pasowało, to jest jedna lampka na środku. Po prostu mi tutaj brakuje. Powinna być jeszcze jakaś bardziej z przodu na środku. Tu, gdzie jest, o, mocowanie lusterka na przykład w tamtym miejscu, no ona by bardziej świeciła wtedy do przodu, a tutaj to tak oświetla całe wnętrze, ale najbardziej w sumie między fotelami i w miejscu, w którym nic nie ma. Rozumiem brak lampki z tyłu, wolałbym samą lampkę z przodu, a jak już dla pasażerów, to niech będzie bardziej do tyłu. Nie wiem, nie rozumiem. W każdym razie na chwilę obecną, póki jeszcze nie jeździłem Corollą, bardzo mi się podoba, jest wygodnie. Jeździłbym, zupełnie szczerze bym jeździł. Nawet mimo tego, że jak się odpali ten silnik, to całe wnętrze wibruje, to ja naprawdę chętnie bym tym całym samochodem jeździł, tak jak tutaj stoi, bo jest po prostu bardzo wygodny, bardzo przestronny, jest sedanem, więc to od razu na plus. I w sumie powiem wam szczerze, nie wiem, czy to będzie jakaś teraz obraza dla Toyotarzy, niezamierzona w każdym razie. Ja to im więcej Toyotami jeżdżę i innymi Japończykami, tym bardziej szanuję japońską motoryzację. To nie znaczy, że nie szanowałem wcześniej, bo szanowałem. To i ja bym tą Corollę widział na złotówie, tak w latach 80., jak była nowa, lata 80., 90., to ona na taksówie by nawijała kilometry, prosty diesel by pojechał zawsze, wszędzie i na czymkolwiek, a miejsca jak na taksówkę z tyłu jest wystarczająco dużo. Plus to jest Toyota, więc to się za bardzo nie psuje. Tylko że jak się zepsuje, to może być drogo. Nie tylko ze względu na to, że diesel. No dobra, ale ja tu nie jestem po to, żeby gdybać, ja tu jestem po to, żeby wyrażać swoje skromne, subiektywne, niejednokrotnie kontrowersyjne zdanie, więc nadszedł moment, w którym wsiadam za stery i jadę.
Ach. Brutalny, prosty diesel. I Corollą jedzie mi się trochę dziwnie z tym dieslem, bo ja mam w głowie zakodowane, że Japoniec to wszystko gładziutko, silnik gładko chodzi, nic nie wibruje, ale jednak to jest diesel, który telepie wnętrzem strasznie. Ale jest zasadniczo tylko na biegu jałowym, bo jak wystarczy dodać trochę gazu i się uspokaja. Mimo to no jednak Corolla o najładniejszej, klasycznej linii z dieslem to jest ciekawe połączenie, ale bardzo rozsądne. No i od razu już duży plus ode mnie, czyli duża i dosyć wąska kierownica. Obecnie Toyota robi nudne samochody, w których mam wrażenie, że zaraz dostanę rentę i emerytura już za rogiem. Ale jednak wtedy ta Toyota potrafiła zrobić samochody, które teoretycznie niczym się nie wyróżniały, bo były po prostu zgrabnym, w tym przypadku sedanem, z ekonomicznym silnikiem, wystarczającą mocą, bo te 58 koni sobie tutaj spokojnie daje radę. Ale jednak tak zaprojektowali, że to wnętrze jest granatowe, ale kierownica też. Z tym się rzadko spotykam, że właśnie kierownica też jest w kolorze całego wnętrza i to cała. Znaczek tej całej rodziny królewskiej Toyot, tych crownów i tego wszystkiego na środku. Też bardzo fajny smaczek. Cały czas durne umiejscowienie przycisku od awaryjnych, ale to się tego długo trzymali, więc to nie mam czego się czepiać, na co narzekać. Poza tym wnętrze jest no bardzo, ale to bardzo toyotowskie. Jest Toyota Clock. Wnętrze jest czytelne, zegary są bardzo proste, brak obrotomierza kompletnie nie dziwi. Mało który diesel miał obrotomierz, więc nie jest to absolutnie żadne zaskoczenie. Biegi chodzą fajnie, precyzyjnie, drążek też, jak zresztą na Japonię przystało. Reakcja na gaz jest, mam wrażenie, że delikatnie opóźniona, ale tylko troszeczkę. Tak naprawdę chodzi wyczuwalnie. Sprzęgło i gaz tu się da wyczuć bardzo łatwo. I ten silnik zaskakująco chętnie wchodzi na obroty. Po dieslu spodziewałem się raczej takiego wolno wkręcającego się i idącego dopiero jak się wkręci. O, a tu jest dosyć sztywno, tu jest fajnie. Prowadzenie a trochę mnie zaskakuje, bo nie ma... Kierownica nie daje takich bardzo bezpośrednich informacji, co się dzieje z przednimi kołami, ale czuć doskonale, co się dzieje, w sensie no nie tak doskonale, jakby dawała bardzo wyraźne wrażenie, no ale czuć, samochód daje o sobie znać w sumie nawet bardziej ruchem niż po samej kierownicy. Więc myślę, że w przypadku jakiejś niezauważonej dziury to nie wyrwie się z rąk, nie wyrwie palców, tylko faktycznie bardziej będziemy czuć, że samochód zaczął uciekać. O.
To sztywne zawieszenie też nie jest takie sztywne, żeby wybijało plomby. Tutaj jest troszeczkę komfortu, chociaż najwięcej komfortu dają te wspaniałe fotele. W sumie z bliżej nieokreślonej tkaniny. Ale Japończykom najlepiej moim zdaniem właśnie wychodzi wnętrze i mechanika. Zabezpieczenia antykorozyjne im średnio czasami wychodzi, ale Toyota Corolla w dieslu brzmiała mi jednocześnie jak pomysł idealny na samochód taki do jazdy na co dzień, który mało pali, a i trochę durny, bo jednak Toyota Corolla i diesel mi się nigdy nie łączyły. Teraz się łączą. No i wartością dodaną jest to, że Toyota nie wypina się na posiadaczy starszych modeli i faktycznie można kupić do nich nowe części. To jest plus, ale to też jest zaleta dużego koncernu, który wykupuje, a nie jest wykupowany. Poza tym mam trochę wrażenie, że jestem za duży tutaj za kierownicą do tego samochodu, ale to jest w moim przypadku dosyć normalne przy japońskich samochodach, że ja tu włosami posmeram pod sufitkę. Tu i tak nie jest źle, w niektórych samochodach mam oczy na wysokości daszka przeciwsłonecznego, więc powiem, że tu jest nawet dobrze. Wnętrze jest zaskakująco przestronne, zwłaszcza jeśli porównamy z zewnętrzem, które jest dosyć małe, bo Corolla jest jednak kompaktowym samochodem. Tak we wnętrzu jest zaskakująco dużo miejsca. Kierownica jest ustawiona, mam wrażenie, że troszeczkę w prawo względem mnie, ale na tyle delikatnie, że nie wadzi to przy jeździe. Chociaż w sumie mam wrażenie, że pedały też są tak troszeczkę umieszczone. Ale nadal to wnętrze jest wygodne. Fotel jest wygodny, kierunkowskazy chodzą z wyraźnym kliknięciem i przerywacz tak fajnie, no może nie agresywnie, ale bardzo wyraźnie sobie klika. Bardzo mi się podoba też umieszczenie kratek nawiewu tych na kierowcę, dodatkowych dwóch mniejszych na środku, bo one są ukierowane typowo na kierowcę i faktycznie są w stanie, chciałem powiedzieć, schłodzić, no ale nawiew to co najwyżej podczas jazdy chłodniejszy, ale zimą są w stanie faktycznie najpierw ogrzać kierowcę, no i na przykład można by sobie zamknąć pozostałe kratki, żeby te dmuchały mocniej. Chociaż te też da się zamknąć, także fajnie Japończycy tutaj to przemyśleli. Jest pełne sterowanie nawiewami. Radio jest na wysokości takiej typowej pod ręką, żeby sobie sięgnąć i zmienić stację, czy cokolwiek przy radiu zrobić. A półeczka, która jest dosyć niska, ale jest tuż nad radiem, może być fajnym schowkiem na kasety. Albo płyty. W zależności jakie ma się radio, ale jednak radio na płyty CD w Corolli z lat 80. to nie za bardzo. Ale Eurobeat z kasety w Toyocie Corolli to by było to. Corolla jest rasowym, 80sowym wozem, jest kanciasta do bólu, więc nie ma żadnego problemu, żeby zobaczyć wszystkie rogi karoserii. Chociaż co mnie zaskoczyło, to to, że widać też ładnie w lusterku wstecznym całą klapę bagażnika, bo nie w każdym sedanie, też japońskim, jest to takie oczywiste.
Poza tym, no zupełnie szczerze, to poza faktycznie tym właśnie telepaniem wnętrzem na biegu jałowym, to Corolla prowadzi się jak bardzo dobry, współczesny samochód. Nie ma żadnego problemu, żebym się w tym momencie zadeklarował, że chciałbym taką Corollę i chciałbym nią nagniatać na co dzień. Moim problemem jest lęk przed zabezpieczeniem antykorozyjnym Japońców. Bo tak jak chociażby ta Corolla dożyła do tych czasów w bardzo ładnym zdrowiu, ale nie zmienia to faktu, że to się może zmienić po jednej czy dwóch zimach, także to raczej jest samochód do zabawy w ciepłe, suche albo przynajmniej tylko deszczowe dni, a zdecydowanie nie na jesień, nie na zimę, kiedy ta sól jest na drogach, czy nawet nie na wczesną wiosnę. Poza tym, jeśli chodzi o samochód na przejechanie wyprawy na przykład, nie wiem, do Portugalii, żaden problem. W pełni byłbym w stanie je zaufać, bo po pierwsze jest to Japoniec, czyli jest to trwałe, jest to przemyślane. Po drugie są do tego części. Dlaczego nie chciałbym tego robić na trasie? Już się przekonałem po Japończyku, że okej, jest trwałe, teoretycznie jest dosyć prostym samochodem, chociaż też nie do końca, nie zawsze. W tym przypadku akurat jest to prosty silnik, ale zrobienie czegokolwiek przy tym silniku to jest sport ekstremalny. I to nawet nie chodzi o naprawę czy odkręcanie ponad 30-letnich śrub, no bo to wiadomo. Ale no chociażby o durne opaski zaciskowe na wężach, które są po prostu koszmarem i mi się śnią po nocach. Poza tym Corolla w sumie ominęła etap takiego youngtimera czy wozu jako jednego z pierwszych dla młodych kierowców i przeszła szybciutko z takiego typowego, kompaktowego grzybowozu do sfery klasyka. Tak na moment była zapomniana, ale mam wrażenie, że coraz więcej się o Toyocie mówi i coraz więcej Toyot klasycznych, czy po prostu trochę starszych na drogach się pojawia. No ma to swoje odzwierciedlenie w cenach, ale Toyota obecnie żadna nie jest tania, więc i nie można oczekiwać od klasycznych. Także ta Toyota mi się bardzo podoba, a bawi mnie też trochę to, że wszędzie, absolutnie wszędzie Toyota w latach 80. pchała te same klamki w drzwiach w środku. W każdej Toyocie czy czymkolwiek Toyota pochodnym te klamki są. Ale tak, Corolla to jest po prostu wspaniały samochód, zwłaszcza w sedanie. Sedany to są najlepsze wersje.